Wiktor z Warszawy, z Polski. Wiele osób mówiło mi o pójściu do szkoły biblijnej, nawet moja mama, która chyba wtedy nie była wierząca. I ja zapytałem mojego pastora i on powiedział, że tak, to może się wydarzyć. I on zapytał pastora Matta Garretta i udało mi się to zrobić, żeby tu być w, jakiś, w ciągu dwóch tygodni. Było wiele problemów z ambasadą, ale Bóg naprawił wszystkie te problemy i jestem tutaj dzięki Bogu. I wspaniale jest tu być i rozmawiać z ludźmi o Bogu i to nas bardzo buduje. Mamy tutaj świetną wspólnotę razem, społeczność w, jako jedność w ciele Chrystusa.
They want to go here to know God, like maybe like bring like
I studenci chcą tu przychodzić, żeby tak nasączać się ludźmi Bożymi,
we spend like ninety percent of our time being in the body of Christ.
bo mam, spędzamy około dziewięćdziesiąt procent czasu właśnie w, w ciele Chrystusa z ludźmi.
Changing me cafe, but it's so hard.
I Bóg zmienia mnie, <laughs> kiedy pracuję w kawiarni. To jest trudne, ale spra- Bóg sprawia, że moje serce jest bardziej otwarte dla ludzi.
I think being in Bible college has really helped me understand who I really am as a person, just knowing who He is and walking with Jesus every day really, really ministers to you and to the people around you.
Akanza z Indii. Bóg pomaga mi zrozumieć, kim ja jestem jako osoba, będąc w szkole biblijnej. Poprzez chodzenie z Jezusem codziennie, to naprawdę
Like really, really equips you to serve in the body, to serve off mission wherever God calls you, to serve in a local church or in a local ministry.
Szkoła biblijna bardzo wyposaża w zdolności, które pomagają w służeniu, w lokalnej służbie.
Here in Baltimore, we have so many great opportunities to learn and to receive and to give and just be equipped completely in what God has for each one of us.
Mamy tutaj tak wiele możliwości, żeby się uczyć i otrzymywać i dawać i ogólnie być wyposażonymi całkowicie w tym, co Bóg ma dla każdego z nas.
The only secret is that you just be available to God, surrender to Him, and let Him use you.
Jedynym sekretem tego, jednym takim haczykiem jest po prostu to, że musisz być dostępny dla Boga. Sani z Finlandii.
I wanted to come to Bible college because I really wanted to dive deep into the Bible, uh, learn about the Word of God and who God is, and working here at the Learning Center, I think it also deepens my relationship with God, because there I can take the things I learned in Bible college and them to practice and like learn more and more how to serve people, like my coworkers, the children and families of children.
Ja chciałam iść do szkoły biblijnej, bo bardzo chciałam lepiej poznać Biblię, więcej nauczyć się o Słowie Bożym i kim jest Bóg. I praca tutaj w przedszkolu także pogłębia moją relację z Bogiem, ponieważ mogę, mogę wziąć te rzeczy, których nauczyłam się w szkole biblijnej i y, używać ich i uczyć się, w jaki sposób lepiej i mocniej służyć Bogu, y, dzieciom i ich rodzinom. Y, Sombor z Budapesztu. Y, praca na kampusie jest wspaniałym y, y, O, wspaniałą okazją, żeby, żeby pracować z ludźmi, którzy są, mają tak samo serce wypełnione Duchem Świętym.
Amazing, very spirit-filled, hardworking guys um, who are just very fun to work with. We get the job done, but we also have a lot of time just joking around and having fun.
Mamy naprawdę dużo y, zabawy i, i, i żartujemy dużo.
And how does this fit in, uh, in, in like Bible college? The fellowship you have with just even not just within your own department, but different departments.
I jak właściwie ta praca wpasowuje się w tą całą szkołę biblijną.
Uh, within on campus, you can just go around and maybe someone shares a Bible verse with you, or you just have a good laugh about something, or you know, you help out someone and you, you get encouraged, maybe you get prayer, or just, I mean, just a lot of fun, really.
To pomaga nam mieć wspólnotę, społeczność z innymi i to pogłębia nasze relacje, że możemy się właśnie zachęcać nawzajem wersetami w pracy i, albo po prostu modlić się od siebie.
You here now and you get encouraged, or you encourage someone else, and study under amazing men of God, study with amazing men and women who are looking for God and who are searching for Him, and then also work and work under and with great men of God.
I tutaj w szkole biblijnej możemy uczyć się razem i pod wspaniałymi mężami Bożymi, razem z swoimi dziewczynami, mężczyznami Bożymi.
And finally, I get to live with them too in the dormitory, which God put me in with amazing guys in the dorm, which I learn a lot from.
I też mogę z nimi mieszkać w, w akademiku. I mieszkam ze wspaniałymi chłopakami, z który, od których się wiele uczę i to jest wspaniała rzecz.
That's an amazing thing. When I came here, I remembered I was thinking about uh, Hebrews thirteen nine, talking about how important it is that our hearts are established by the grace.
Benjamin z Finlandii. Kiedy tu przyjechałem, myślałem o wersecie z Hebrajczyków trzynaście dziewięć, który mówi o tym, jak ważne jest, że nasze serca są y, przedstawione w łasce i to jest dokładnie wspaniałe miejsce, żeby właśnie zachęcać nasze serca do wzrastania w łasce.
And this is exactly an amazing place to do that. Be here, be encouraged, be learning about the Word, and just be established in the grace of God. And that actually keeps you going for the rest of your life, and knowing that studying doesn't end there, but we always go forward.
I to sprawia, że motywuje nas to do działania dalej. Ta wiedza, że y, nauka nie kończy się tutaj, ale zawsze możemy iść do przodu.
Working here at the campus, cleaning, it really puts you in the place of learning to serve, not necessarily putting any emphasis of whether this is a good pla- good place to work or like job to work, or whether this is the better job to work, but really whatever, like learn to whatever you do, you, you do it as you would do it to the Lord.
Y, tutaj praca tutaj przy sprzątaniu kampusu to naprawdę miejsce do nauki służenia. I nie myślę o tym, czy to jest jakby dobra praca, do, dobre miejsce do pracy, ale bardziej chodzi o to, że wszystko, co robimy, robimy na chwałę Boga.
So that's amazing way to minister to many people, like overall cleaning, you know.
Więc to jest wspaniały sposób na służenie innym, sprzątanie ogólnie.
People don't notice that in church necessarily, unless somebody's not doing it, and like everyone please fit in and feel so tight.
Może ludzie tego nie zauważają. <laughs> Ludzie tego nie zauważają, dopóki tego nie robią.
It's an important place of service in, in the ministry in church, and it gives you also very practical learning for your own life.
To jest ważne miejsce służby w kościele i, i daje ci naprawdę praktyczne, <laughs> praktyczną naukę na twoje życie.
Yeah.
Erald z Albanii.
You feel part of a big family, like you family, you know, you don't you don't feel just like a foreign student that, that came here to study and, you know, uh, go back home, but you really feel part of the family, and the pastors, they are around you, like, uh, they really take care of you and all the cleanings that you're doing.
Możesz się tu poczuć naprawdę, że jesteś częścią wielkiej rodziny. Nie jesteś po prostu jakimś tam zagranicznym studentem, który przyjechał tu się uczyć, ale i może wrócić do domu, ale naprawdę czujesz się tu jak członek rodziny. I pastorzy tutaj naprawdę troszczą się o ciebie.
So it's it's a wonderful, wonderful time.
To jest wspaniały czas, wspaniałe doświadczenie.
It's a wonderful experience that I think that every every student, every Christian should experience, really.
I myślę, że każdy student, każdy chrześcijanin naprawdę powinien doświadczyć.
They are so amazing that they treat us like not the employees at all.
To jest wspaniałe, że oni nie traktują nas jak e, mm, pracowników, ale jak braci.
<laughs> I wouldn't say all of them employees mostly like really uh, brothers.
Care about and really good friends.
o których się troszczą
So it's a wonderful atmosphere, really.
i jako wspaniałych przyjaciół, więc jest naprawdę tutaj wspaniała atmosfera
It's an atmosphere that you, you wait every single morning to come and enjoy it.
i naprawdę codziennie rano nie mogę się doczekać, aż przyjdę do pracy.
Unlike normally your uh, world work where you barely woke up in the morning and you don't love it. But yeah, here is a, is a wonderful place.
You learn to walk in the Spirit.
Mm, Bruce Indie.
You really learn to walk in the Spirit. You learn that the flesh is pulling you every day, and, and you learn what it is to walk in the Spirit and keep in step with the Spirit.
Naprawdę uczysz się, jak chodzić w duchu poprzez bycie tutaj.
And that's a valuable lesson that I learned in Bible college that I will take with me for the rest of my life.
Jak wychodzić ze swojego ciała i, i uczyć się chodzić w duchu. I to jest bardzo cenna lekcja, którą się nauczyłem w szkole biblijnej.
I'm just so privileged to be able to work here on campus and work in the school.
I tutaj to jest wspaniały przywilej pracować na kampusie, przy szkole, w szkole.
Um, just getting to impart what I learned in Bible college into these kids' lives. And, and I've had the privilege of watching them grow over the last four years, and the, the joy that you get from seeing your investment really bear fruit is just, it's incomparable.
I mogę mm, przynosić to, czego się nauczyłem w szkole biblijnej, do y, uczenia tych dzieci w szkole. Ta radość, y, którą widzisz poprzez y, to, jak inwestujesz w dzieci, jest naprawdę wspaniała.
And this is just my experience, you know, and your experience could be so different, and there's no, there's no telling on what God can do through you if you just come, if you just say yes.
To jest tylko moje doświadczenie. I każde doświadczenie może być inne. I ja nie mogę ci powiedzieć, co Bóg zrobi dla ciebie, ale po prostu możesz przyjechać, spróbować, możesz spróbować jeden semestr, jeden rok i zobaczyć, co Bóg zrobi dla ciebie.
You, you could just come try out, try out one semester, try out one year. But I'm just, just warning you, it's not gonna be one year, 'cause you're gonna be so captivated by what God is doing in your life, and you're gonna wanna stay, you're gonna wanna, you're gonna want more.
I myślę, że zostaniesz, bo, bo Bóg na pewno zatrzyma cię, bo będzie ci pokazywał wspaniałe rzeczy i będziesz chciał więcej i więcej.
Yeah, so try Bible college, guys, it's worth it.
Więc spróbujcie szkoły biblijnej, bo to jest tego warte.
If you're, if you're thinking of it, please come to Bible college. It's one of the best decisions you're gonna make in your life.
To przyjście do szkoły biblijnej to będzie jedna z najlepszych decyzji, jaką możecie podjąć w swoim życiu.